Cześć! Chciałbym Ci pokazać, jak zabezpieczyć reflektory, wykorzystując do tego folię PPF w kawałku. Poza samym fragmentem folii, który jest nam potrzebny do zabezpieczenia reflektora, pamiętaj, nie mierz go co do milimetra, zostaw sobie zapasy, a nawet zobaczysz, że ja będę mieć aż taki duży zapas, ponieważ to będzie mi potrzebne, żeby poprawnie tą folię rozciągnąć i naciągnąć na tym reflektorze. Więc poza folią będziesz potrzebować na pewno silikonową raklę do wyciągnięcia wody spod powierzchni folii, preparat do odtłuszczenia reflektora, czystą mikrofibrę, nóż z ostrym ostrzem segmentowym, najlepiej pod kątem 30 stopni. No i przyda Ci się też opryskiwacz, do którego nalejemy wodę. Całość rozpoczynamy od przygotowania i odtłuszczenia naszego reflektora. Nie mówię tu absolutnie o polerowaniu, o glinkowaniu, ponieważ to musisz sam ocenić od tego, czy i jak bardzo Twoje reflektory są już zniszczone. Jeśli są zniszczone, no to wiadomo, warto przeprowadzić polerowanie. Jeśli są w stanie takim jak te tutaj reflektory na Passacie, no to można samą glinką sobie ją przygotować. Nigdy nie psikaj preparatu bezpośrednio na lampę, zawsze lepiej to zrobić na szmatkę i dopiero. Poza wyczyszczeniem głównej partii reflektora nie zapomnij też o krawędziach. Możesz do tego wykorzystać właśnie raklę i czyścisz tutaj pod wszystkimi krawędziami, ponieważ tu zbiera się po prostu bardzo dużo brudu. I teraz możesz tu zobaczyć, jak to właśnie wygląda. Tu mamy samą czystą wodą, reflektory nie są jakieś wybitnie skomplikowane, więc ja na samej wodzie właśnie będę sobie cały proces montażu folii przeprowadzać. Spsikujemy i ściągamy sobie z reflektora. Warto tą czynność powtórzyć z dwa razy. Ops. Tak, żeby na pewno pozbyć się wszystkich pyłków, które tutaj się znajdują. O czym warto pamiętać? No wiadomo, garaż albo miejsce, w którym będziesz przeprowadzać aplikację, no dobrze mieć wolną od kurzu, ale no nie jesteśmy w stanie przed tym zabezpieczyć się w 100%. Spsikaj też okoliczne elementy samochodu, spsikaj też atmosferę. Chodzi o to, żeby cały ten kurz opadł nam na podłogę i żeby nie dostał się pod folię. Jeśli już mamy tutaj przygotowane, bierzemy naszą folię. I teraz zobaczysz, dlaczego mówiłem o tym nadmiarze. Będziemy całą naszą aplikację przeprowadzać od błotnika, rozpoczniemy. Tu sobie zablokujemy folię na błotniku i będziemy ciągnąć w stronę środka karoserii. Chodzi o to, żeby właśnie tą folię jak najlepiej po prostu ułożyć, naciągnąć, tak żeby ładnie się wyglądała. Ręce też miejcie Umyte, odtłuszczone, warto tym wraperkiem czerwonym sobie to dłonie delikatnie wcześniej psikać. Chodzi o to, żeby też nie było żadnych tłustych fragmentów. Dobra. I tak teraz sobie robimy. Spsikujemy jeszcze raz na kawałek. I ten kawałek ja sobie już zarzucę w miejsce, które po prostu jest na chwilę obecną dla mnie nieistotne, ale na tym miejscu, ono jest dosyć kluczowe, będę chciał zablokować sobie tą folię. Więc tutaj sobie ponaciągam, jakby porozciągam tą płyn, żeby się przykleiło. I teraz zaczynamy naszą zabawę. Zobaczcie. Mamy płyn pod reflektorem, ale warto dla pewności jeszcze raz go sobie spsikać. Ściągam nasz papier podkładowy, spsikuję. Robię to w ten sposób. Uciekło. Robimy to w ten sposób, nic się nie wydarzyło, żeby też dostało się tych kurzów i pyłków jak najmniej. Poprawiamy sobie i teraz naciągamy tą naszą lampę. Tu jeszcze jest delikatnie kawałek i proszę bardzo. Spsikać, pamiętajcie, właśnie reflektor, czy tam folię również z zewnątrz, nie możemy na sucho raklować. No i super. Gdybyśmy nie naciągnęli tej folii w ten sposób, to prawdopodobnie w tych miejscach pojawiłaby się masa lejków, a tego właśnie chcemy uniknąć. I co, drodzy Państwo, na dobrą sprawę mógłbym już zakończyć ten materiał wideo, ponieważ reflektor mamy zakończony. Gdybyśmy robili z formatki, to tak właśnie by było, moglibyśmy sobie już tylko odczekać. W przypadku, gdy robimy to z brytu, będziemy musieli odciąć wszystkie te nadmiary folii. Tą czynność powinniśmy wykonać dopiero w momencie, gdy ta folia nam odeschnie. Czyli żeby nie ciąć po mokrej folii, bo ona najzwyczajniej w świecie będzie się ciągnąć. Jeśli mamy bardzo ciepły dzień, to najprawdopodobniej wygląda to sytuacja w taki sposób, że robimy reflektor jeden, przechodzimy do reflektora drugiego, mija jeszcze kilka chwil i praktycznie ten pierwszy nasz reflektor jest już gotowy do docięcia. W tej chwili my musimy po prostu zaczekać.
Minęła już u nas chwila, dla Was to było kilka sekund albo i nawet nie. Przechodzimy do w sumie chyba najtrudniejszego elementu, czyli docinania folii na reflektorze. Bardzo ważne właśnie, tak jak wcześniej Wam mówiłem, to musi wszystko odeschnąć. To musi być suche, żeby folia nam się nie ciągnęła. Musicie stosować ostrych ostrzy i pamiętajcie, najlepiej przed każdym cięciem po prostu odłamać sobie tak, żeby mieć świeży segment i żeby ta krawędź tnąca była idealna. I teraz tak, ja naszą formatkę będę ciąć, bo reflektor kończy się takim czarnym paskiem, więc będę ciąć tutaj od dołu po tym czarnym pasku i to już nie będzie widoczne. Jeśli chodzi o górną krawędź, to spróbuję trzymać się dolnej części listwy, która znajduje się nad lampą. Tak będę chciał wyciąć tą formatkę i mam <laughs> nadzieję, że mi się uda. Jeśli chodzi, czy dobrze tniecie folię, i to jest na przykład ciekawa rzecz, trzeba by to pokazać na czymś innym. Spróbuję Wam to też zademonstrować w trakcie tego cięcia. Folia śpiewa, <laughs> tak można to nazwać. Jakkolwiek głupio by to nie brzmiało, to ona Wam doskonale mówi, kiedy macie odpowiedni nacisk i kiedy ją właśnie nacinacie na tyle, że ona już fajnie nam odejdzie od tej krawędzi, a kiedy właśnie nie używacie zbyt dużego nacisku, że nie porysujecie reflektoru. Mam nadzieję, że to się uda nagrać, jak nie, to spróbujemy. Łukasz, możesz mieć pewne trzeszczenia na mikrofonie, ale to może być dosyć ciekawe, bo ludzie o tym nie wiedzą. Także ja przejadę sobie i teraz spróbujmy zrobić ten dźwięk. Także ja rozpoczynam cięcie, a Wy spróbujcie tego posłuchać. Może to być średnio przyjemne, ale to jest właśnie wyznacznik, że jest odpowiedni nacisk noża na folię. Nie wiem, czy to tak się nazywa. Ja sobie to tak faktycznie teraz na potrzeby materiału nazwałem. Ale cały czas słyszę właśnie ten delikatny, cieniutki pisk. I teraz, gdybyście wykorzystali folię z formatki, no to ten etap całkowicie by Was już nie interesował, ponieważ mielibyście docięte praktycznie idealnie, równiutko tą folię na tym reflektorze. No a przez to, że robimy to z brytu, Okay, tu sobie zaokrągliłem i tą górną część jeszcze dotnę. No w przypadku docinania ręcznego, no to formatka będzie tak równa, <laughs> tak jak Wy to zrobicie po prostu swoimi rękoma. Zrobicie krzywo, to będzie krzywo, zrobicie falę, będzie fala, więc najlepiej poćwiczyć sobie w jakimś wolnym miejscu przed już docelowym reflektorem, żeby to po prostu wyglądało estetycznie. O co chodziło z górną krawędzią? No w przypadku tego samochodu mamy taką nakładkę na reflektorze, więc ja mogę po prostu tak trochę techniką, jak to się robi w wrappingu, czyli opieram nóż o element sąsiedni, więc nie mogę to zrobić znacznie szybciej to cięcie i tyle. Docięte, także no to, co nam pozostaje, to ściągnąć po prostu nadmiary folii. Warto w miejscach tych narożnych przytrzymać sobie, żeby ta folia delikatnie się nie ten, to głównie chodzi o ten element, w którym zaczynamy i następnie mamy już naszą folię. Tyle. Tak to wygląda. Przecieramy całość. Folia jest sucha, ponieważ no, już minęło kilka chwil, więc folia jest sucha, nie muszę tam już nic ponownie raklować. I reflektory są zrobione.